Lecisz w złą stronę.
Niech zgadnę. Lecicie do Politeusa?
Tak, po kawałek kryształu serca.
Dołączę do was.
Wielkie nieba, pyszna kolacja powinna uciszyć te dźwięki. Jaskierko, co ty narobiłaś? Zjadłaś wszystko, całe nasze zapasy. Jedzenie na miesiąc. Pożarłaś też rzeczy, które nie są jedzeniem. Zaraz, zaraz, chyba nie zjadłaś. O, dzięki miłosiernym duchom chciwości nie zjadłaś. Mm, kiszki mi marsza grają, a nic nie zostało. Coś ty sobie myślała. Oczywiście zajmował cię tylko twój wielki, wiecznie pusty brzuch, prawda? Ty nienasycony, egoistyczny żarłoku. Co znowu? Nie dość, że wszystko pożarłaś, to jeszcze się obrażasz? Świetnie! Tam jest wyjście. Śmiało, nie zatrzymuję. Możesz się trochę pospieszyć, nie mam całego dnia. Hm. Hmm?
To żółw Politeusa? Dokąd płynie?
Hmm? Jaskierko? Elfy, czego tu chcecie?
E, przyszliśmy, bo chcemy coś od ciebie kupić.
E, e, witam w moim domu, łamane przez dom towarowy. Może coś przekąsicie? E, widzę, że wam się spieszy, nie będziemy sobie zawracać głowy jedzeniem. Hmm? A może przynieśliście jakieś przekąski przez przypadek?
Nie, my...
Nieważne, interesuje was oryginalny srebrny blubardo? Oddam go za trzydzieści złotych monet. W ramach zaliczki, plus pięć złotych monet co miesiąc, plus odsetki.
Nie, właściwie szukamy czegoś innego. Kryształu serca.
Czy to on?
E, nie, skarbie, jeśli się dokładnie przyjrzysz, zobaczysz inskrypcję.
Imitacja sygnowana przez Garg.